Dzień dobry wszystkim, tutaj Marta, a to gra Don't Escape 2, do której wracamy ponownie, bo to drugi odcinek. Poprzednio udało nam się przeżyć, nie uciekliśmy, zabarykadowaliśmy się, ale niestety nie zamurowaliśmy okna. No i przez to jeden z naszych przyjaciół, Jeremy, umarł. Dziś spróbujemy zagrać tak, aby wszyscy przeżyli. Z wyjątkiem Billa, on nie ma szansy przeżyć. Uwierzcie mi, próbowałam, jeśli zostawimy go przy życiu, bo został ugryziony, zmieni się w zombie. Wiem, że już raz tłumaczyłam historię, ale jako że mogą być nowe osoby, które nie widziały pierwszego odcinka, to przeczytam jeszcze raz. Kiedy zaatakowali nieumarli, nie byliśmy gotowi. No bo nikt się nie spodziewał nieumarłych. Nikt się nigdy nie spodziewa nieumarłych, hiszpańskiej inkwizycji oraz elfickiej mafii. Spoglądając wstecz, o, to jest lepsze tłumaczenie, spoglądając wstecz, nigdy nie byliśmy w pełni gotowi na to. Plaga bycia zombie zaczęła się 2 tygodnie temu i od tego czasu dzieje się coraz gorzej i gorzej. Tym razem ledwo udało nam się przeżyć. Uciekliśmy, ale Bill został ugryziony. RIP! Oboje wiemy, co to oznacza. Zdecydowaliśmy się zostać w tym opuszczonym budynku przez chwilę. Musimy odpocząć i się przespać, a Bill musi umrzeć jeszcze na dokładkę. Wielka horda żywych nieumarłych zbliża się w tą stronę. Dotrą do nas o zachodzie słońca. Muszę dokładnie zabarykadować to miejsce, zanim to nastąpi i może, tylko może, przeżyję do następnego dnia. Tak więc jeśli nie oglądaliście albo nie pamiętacie, mamy przeżyć. To nasz przyjaciel Bill został ugryziony, strasznie go boli. O ile nie znajdziemy mu czegoś, co pomoże z bólem, no to nam nie będzie mógł pomóc zabarykadować miejsca. Łopata. Tutaj mamy zejście do piwnicy. Niestety jest zamknięte. Nie będę udawać, że nie wiem, że klucz nie pasuje do zamka. Już w poprzednim odcinku ustaliliśmy, że klucz jest do drzwi, nie do zamka. Prawdziwym kluczem do zamka jest klucz uniwersalny, znany jako kombinerki. Macie jakieś problemy z zamkiem? Kombinerki! A, działa wszystko. To będzie nasza kryjówka, gdzie się schowamy przed zombie. To trochę im utrudni znalezienie nas. Tutaj mamy niedziałający generator, do którego potrzebujemy benzyny i ogrodzenie, które trzeba naprawić. Poprzednio zrobiliśmy błąd, że zaczęliśmy naszą wędrówkę od tego miejsca, bo każde miejsce zajmuje 10 minut, żeby dojść. I przez to nie mieliśmy broni i musieliśmy bić się z zombie za pomocą łopaty. I łopata nam się połamała, więc nie mogliśmy zamurować okna. Więc teraz weźmiemy broń. Od razu. Dziękuję.
Tak, i z tego co czytałam, można uruchomić te samochody i nimi jeździć, co daje nam więcej czasu. A z mojego doświadczenia to czasu nam akurat nie brakuje. Brakuje nam za to benzyny, jeśli to zrobimy, bo potrzebujemy jej do generatora prądu, żeby ogrodzenie podłączyć pod prąd. I przepraszam, że nie kombinuję wszystko, co robię, ale już to graliśmy poprzednio. Pewnie myślicie, przecież powiedziałam, że zamkiem, że kluczem uniwersalnym są kombinerki, ale nie. Jednak siekiera również jest kluczem uniwersalnym. Jestem pewna, że tą kłódkę też by się dało siekierą otworzyć. Nie ma problemu, którego nie dałoby się rozwiązać siekierą. Stąd nie możemy wziąć benzyny, bo wszystko jest puste. Dobra. Idziemy dalej. Wtedy też zmarnowałam... I on zgubił okulary i to przez to musimy się bić zombie. Tylko najpierw użyjemy klucza uniwersalnego, bo wcześniej, w poprzedniej części użyłam monety, tak jak w Polsce używamy, żeby łańcuch puścił, można było użyć tego pięknego wózka. Tym razem użyję klucza uniwersalnego, czyli kombinerek. Bo potrzebujemy tutaj tej siatki na ogrodzenie. Potrzebujemy aparatu i alkoholu. Tu jest puste. I widzicie, to jest nasz problem. Muszę się najpierw pozbyć tego nieumarłego, zanim okulary Jeremiego znajdę. Ale tym razem mamy broń. Ja ją załaduję. Tak, przez to, że użyjemy broni, przyjdzie więcej nieumarłych. Ale wiecie, dzięki temu nie stracimy łopaty i będziemy mogli zamurować okno. Czy jesteś pewien, że chcesz użyć broni i zastrzelić nieumarłego? To zużyję jedną kulę i wywoła dużo hałasu. Tak. Niestety musimy. Bo inaczej nie będzie łopaty. Chociaż teoretycznie... O, trzeba najpierw zrobić zdjęcie, bo poprzednio zmarnowałam czas, bo zapomniałam, że trzeba zrobić zdjęcie i tu wróciłam. Bo nadzieja umiera ostatnia, to nam mówi ten rysunek. Proszę, Jeremy, masz okulary? To nam bardzo pomoże, jak będziesz z nami razem. Teraz, jak mamy kanister z benzyną i szlauch... Okay, szlauch, kanister z benzyną... No, kanister na benzynę, teraz dopiero z kanistrem z benzyną. Poprosimy trochę drewna. Czy jesteś pewien, że chcesz użyć siekiery, aby pokroić... <laughs> Pokroić siekierą, tak. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć siekiery, aby porąbać trochę, narąbać trochę gałęzi i patyków? Jest 12:15, czyli masz 7 godzin 10 minut, zanim zombie się objawią, a to zadanie zajmie 2 godziny. Jednak ponieważ nie jesteś sama, Jeremy ci pomoże, oszczędzając ci 45 minut. Z tego powodu zadanie zajmie ci jedynie godzinę 15 minut. Dalej? Dalej.
Dobra, więc teraz wracamy do kościoła. Dlaczego wracamy do kościoła? Raz, po to, żeby wziąć cement i cegły, bo teraz jak mamy wózek, możemy po prostu je załadować. Jesteśmy bardzo dobrzy w pchaniu ciężkich wózków. I tutaj mamy księdza, który stracił wiarę. I trzeba mu właśnie przywrócić nadzieję. Za pomocą tego zdjęcia, rysunku, które dziecko narysowało, że jest nadzieja. Och, może masz rację? Myślę, że z tobą pójdę. Może moja wiara gdzieś jest poza tym kościołem. I dziękuję. I on nam jeszcze bardziej będzie skracał czas, bo jak Jeremy. Teraz idziemy tutaj. Upewnię się, że wzięłam kulę ze ściany. Wzięłam kulę ze ściany. Przez to, że taki speedrun robię, żeby was nie zanudzić, to zapomniałam kompletnie o kuli. Dobra, najważniejsze. Czy ja nie wzięłam środków przeciwbólowych? Wzięłam środki przeciwbólowe, całe szczęście. Teraz Bill się czuje lepiej, ból mu nie dokucza, więc nam pomoże we wszystkim. Mamy 3 osoby nam pomagające. Dobra, potrzebujemy cementu, wody i łopatę, żeby to wymieszać, nareszcie. Tutaj jest woda zmieszana z piaskiem, zmieszana z cementem. Tak. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć łopaty, aby wymieszać wodę, piasek i cement? Jest 14:25, zostało ci 5 godzin i 35 minut. Zadanie zajmie 10 minut. Chcesz dalej? Nikt mi nie pomaga? Nie chwyci mi żaden za łopatę i nie będziemy we dwójkę mieszać? Jestem głęboko rozczarowana. Może pomogą mi chociaż okno zabić deskami. Ej, okno, chcę cię zabić deskami. Czy jesteś pewna, że chcesz zabić okno deskami? Zamurować okno, przepraszam. Zabija się deskami, nie cegłami. Cegłami się muruje. Czy jesteś pewna, że chcesz zamurować okno? Jest 14:35, masz 5 godzin 25 minut, zanim się zombie objawią. To ostatnie zadanie... Nie, przepraszam, nie ostatnie. Jeszcze mamy dużo zadań. To zadanie zajmie 2 godziny i 50 minut. Jednak nie jesteś sama, Jeremy ci pomoże, oszczędzając 60 minut. Ojciec Bernard ci pomoże, oszczędzając 60 minut. Bill ci pomoże, oszczędzając 15 minut. W ten sposób zadanie zajmie ci tylko 35 minut. Chcesz dalej? Chcę. I popatrzcie, dlaczego to jest takie ważne, żeby tych wszystkich ludzi mieć. To niby jest tylko 15 minut u Billa, bo on jest chory, ale to jest zawsze, już się będzie sumować, za każdym razem 15 minut to się dodaje, a Jeremy godzinę nam oszczędza. Tak, chcę zamieszać. Tak? Okno jest zamurowane. To było najważniejsze. Bo poprzednio <laughs> nam weszły przez okno. Bez problemu. Teraz naprawimy ogrodzenie siatką. Czy jesteś pewna, że chcesz naprawić ogrodzenie? Jest 15:10, 4 godziny 50 minut ci zostało. To zadanie zajęłoby 3 godziny i 30 minut. Jednak nie jesteś sama, Jeremy ci pomoże, oszczędzając 45 minut. Ojciec Bernard ci pomoże, oszczędzając 45 minut. Bill ci pomoże, oszczędzając 15 minut.
Z tego powodu zadanie zajmie ci tylko godzinę 45 minut. Dalej? Dalej. Następne co zrobimy, to użyjemy benzyny na generatorze mocy. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć paliwa na generatorze? To sprawi, że nie będzie żadnego już paliwa w kanistrze. Ale za to w ten sposób będziemy mogli produkować elektryczność. Gdzie jest kabel? Gdzie jest kabel? Gdzie jest kabel? Powinien być kabel. Gdzie jest kabel? Potrzebujemy kabla. Tu? O mój Boże, tak się wystraszyłam. Bo potrzebujemy kabla, żeby podłączyć generator do ogrodzenia, żeby ono było pod napięciem. Przestraszyłam się, że jest może w jakiejś innej lokacji. Dobra, więc mamy już ogrodzenie pod napięciem. Teraz skoro mamy piękną łopatę, która jest najbardziej użyteczną rzeczą na świecie, kopiemy dołek. Czy jesteś pewna, że chcesz wykopać dołek? Jestem krasnoludem i kopię dołek. Kopię, kopię dołek. Kopię ten dołek. Jest 16:55, czyli masz 3 godziny i 5 minut. To zadanie zajmie 4 godziny, jednak ponieważ nie jesteś sam, Jeremy ci pomoże, oszczędzając 60 minut, ojciec Bernard ci pomoże, oszczędzając 60 minut, Bill ci pomoże, oszczędzając 30 minut. Z tego powodu zadanie zajmie ci tylko godzinę 30 minut. Chcesz dalej? Tak, mamy 3 godziny. Tak? I jedna z rzeczy, które jeszcze możemy zrobić, to wrzucić tutaj kijki. Dzięki temu się nabiją na te kijki, jak wpadną do dziury. Czy jesteś pewna, że chcesz zbudować pułapkę zrobioną z ostrych patyków, czyli chcę zrobić kolce w tej dziurze? Jest 16:45, masz godzinę i 35 minut, które ci zostały. Normalnie to zadanie zajęłoby ci 2 godziny, czyli nie byłbym go w stanie zrobić. Jednak nie jesteś sama, Jeremy ci pomoże oszczędzając 30 minut, ojciec Bernard ci pomoże oszczędzając 35 minut, Bill ci pomoże oszczędzając 15 minut. Z tego powodu zadanie zajmie ci tylko 45 minut. Tak! Tak! Poproszę! Teraz jeszcze zamkniemy drzwi, żeby łatwo nie weszły. I to chyba już wszystko, co... A! Bill się zmieni w zombie, będziemy mieli dodatkowego zombie. Więc tym razem nie mam serca siekierą go kilka, bo poprzednio źle trafiliśmy i kilka razy musieliśmy go siekierą walić, więc... Bill jest pijany i nie zdaje sobie sprawy, co się zaraz wydarzy. Jesteś pewna, że chcesz użyć broni, aby zastrzelić Billa? To skonsumuje jedną kulę, a poza tym wywoła dużo hałasu, ale przynajmniej już nie będzie cierpieć. Okej, to nam wiele zombie przywoła, obawiam się. To musiało się wydarzyć. Nie żyje. I jestem pewien, że pozostanie martwy.
Okej. Nadeszła chwila prawdy. Więc wydaje ci się, że jesteś gotowa? Jesteś pewna, że chcesz czekać przez 50 minut na atak zombie? Tak, bo nie mam pomysłu, co można by więcej zrobić. Więc zobaczmy, czy tym razem Jeremy przeżyje. Słońce zaszło i horda 50 nieumarłych się pojawiła. Twoje nieodpowiedzialne strzelanie wszędzie dookoła sprawiło, że 10 dodatkowych nieumarłych się pojawiło, czyli mamy 60 zamiast 50, bo każda kula 5 nieumarłych przyzywa w takim razie. Ogrodzenie było twoją pierwszą linią obrony. Skoro było pod napięciem elektrycznym z powodu generatora, usmażyło 5 nieumarłych. Po prostu na węgiel ich usmażyło, zanim elektryczność szlag trafił. Po tym, gdy generator przestał działać, ogrodzenie zatrzymało 15 głodnych nieumarłych, zanim reszta z nich je rozwaliła. 20 członków hordy wpadło do dziury, nabijając się na te ostre patyczki, które w środku umieściłam. Jako że okno było zamurowane, to był bardzo dobry pomysł, żeby je zamurować. 10 pragnących miejsca... Pragnących mięsa, nie miejsca, chociaż miejsca też mogą pragnąć. Po prostu każdy z nich chce mieć swoje własne M3. M4? 10 pragnących mięsa dziwadeł próbowało wejść do twojej kryjówki poprzez okno, ale skończyło się tym, że o, cegły, próbujemy je zadrapać na śmierć, o! No i to dobrze im nie poszło. Jako że drzwi były zamknięte, to to powstrzymało... To tak na tyle długo powstrzymało tą hordę, że 10 uchodzących trupów stwierdziło, że to zajmuje za dużo czasu, nudzę się, pójdę sobie kogoś innego zjeść. Przeżyliśmy! A potem nastała cisza. Ty, Jeremy i brat Bernard... Przepraszam, ojciec Bernard, on był księdzem, nie zakonnikiem. Przeżyliście noc! Jeremy, żyjesz! Nadszedł czas, aby opuścić to miejsce. O, i patrzcie, mamy dwa achievementy. Humanitarnie zabiliśmy Billa i uratowaliśmy obu ludków. Mamy jeszcze trochę czasu, więc proponuję spróbować jeszcze na jeden sposób przejść tą grę. Bo teraz, skoro ze wszystkimi przyjaciółmi przeszliśmy, spróbujmy w ogóle bez przyjaciół, niczyjej pomocy. Jesteśmy sami, samotni, nikt nas nie kocha, Bill nam nie pomoże, jest bezużyteczny, wszyscy są bezużyteczni, jesteśmy samotnym wilkiem, nikogo nie potrzebujemy. Pijemy i palimy i pewnie straciliśmy żonę i córkę, które zostały zabite przez mafię.
Więc to jest baza. Jako że nie potrzebujemy broni, bo nie będziemy w tej chwili, bo nie będziemy szli, tu, bo nie będziemy Jeremiego potrzebować, żeby... To nie musimy iść... Możemy trochę czasu zaoszczędzić, a będziemy potrzebować czasu. To jest bardzo trudny achievement, bo mamy mało czasu. Jako że nikt nam nie pomaga. Widzieliście, ile godzin oszczędziliśmy przez to, że nikt nam nie pomaga, że nam trzy osoby pomagały. A w sumie nie będę potrzebować leków przeciwbólowych. No, ale odruchowo wzięłam. Ale każda kula się teraz liczy, bo samemu przeżyć jest naprawdę <laughs> bardzo trudno w tej grze, z tego co pamiętam. A teraz nawet z Jeremy nie ma co gadać, nie ma co robić zdjęcia temu rysunkowi. Bierzemy wózek, bierzemy folię. W sumie nie potrzebujemy aparatu, ale dobra. Alkohol możemy wziąć, jeśli chcemy się czuć lepiej co do Billa. Biorę broń. Tak, tym razem nie będę sobie zawracać głowy patykami, bo one zajmują za dużo czasu, a za mało zombie dodają dodatkowo zabitych. Więc patyki sobie odpuszczamy, bo poprzednio zrobiłam absolutnie wszystko, co można zrobić, aby pokonać zombie. Dobra, mamy wszystko, co potrzeba. Wracamy do bazy. Okej, Bill, słuchaj, ja mam przeżyć bez moich przyjaciół, więc mi wybacz. Mój przyjaciel Bill został ugryziony. Bill spogląda na ciebie. Nie, tylko nie w ten sposób. Nie jak zwierzę na rzeź. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć siekiery, aby zabić swego przyjaciela Billa? To będzie bardzo... A wywoła to spory bałagan i pewnie zajmie kilka uderzeń, aby go wykończyć, ale przynajmniej już nie będzie cierpieć. Wybacz mi, Bill. Nie chciałam ryzykować, że alkohol jakoś uzna mi, że ci pomogłam. Muszę to zrobić sama. Samotna. Chlip! Jestem okropną osobą. Dobra. Używamy klucza uniwersalnego, czyli kombinerek. Okno trzeba przede wszystkim zamurować. Okno jest najważniejsze. Dobra. Cement. Woda. Wymieszać łopatą, która jest cudownym narzędziem. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć łopaty, aby wymieszać wodę? I cement, piach też tam jest. Jest 13, masz 7 godzin i 0 minut. To zadanie zajmie ci 10 minut. Dalej, dalej. Teraz musimy zamurować okno, co trochę czasu zajmie. Czy jesteś pewna, że chcesz zamurować okno? To zajmie... Jest 13:10. Zostało ci 6 godzin 50 minut. To zadanie zajmie ci 2 godziny i 50 minut. Dalej, dalej.
Ojej, coraz mniej czasu. A czy damy radę naprawić ogrodzenie? Czy jesteś pewna, że chcesz naprawić ogrodzenie? Jest 16, masz 4 godziny. To zadanie zajmie 3 godziny i 30 minut, tak? O mój Boże, tak mało czasu, czy damy radę? Benzyna do generatora? Jesteś pewna, że chcesz użyć benzyny, aby napędzić akumulator? To zużyje całą benzynę, jaką masz, ale będzie elektryczność. Elektryczność może się przydać. Dobra. Ogrodzenie pod prądem. Czy mamy czas, aby wykopać dołek? Myślę, że nie, bo to 4 godziny by zajęło. Tak, 4 godziny, odpuszczamy sobie. To zostaje nam zamknąć drzwi. Zrobiliśmy moim zdaniem dwie najważniejsze rzeczy. Dobra. Nie wystrzeliliśmy broni, czyli będzie tylko 50 nieumarłych, więc 50 nieumarłych, więc może nam się uda. Więc myślisz, że jesteś gotowa? Czy chcesz poczekać 30 minut na atak zombie? Tak. Więc nic nie dam rady zrobić 30 minut. Nie umarli, przyszło 50, bo tym razem nie strzelaliśmy z broni. Słońce zaszło, zachodząc nad hordą 50 nieumarłych, którzy się objawili. Ogrodzenie było twoją pierwszą linią obrony. Napędzane przez generator usmażyło 5 nieumarłych stworów na... Po prostu jak kurczaka. Jak taki piękny, pieczony kurczak ze złotą skórką. Tak wyglądały później. Zanim elektryczność się poddała. Potem, gdy generator przestał działać, ogrodzenie zatrzymało jeszcze 15 rozkładających się potworów, zanim reszta z nich je po prostu rozwaliła, rozniosła na strzępy. Nic im nie zagradzało drogi na podwórku. No bardzo przepraszam, ale nie miałam czasu. Zamurowane okno to był dobry pomysł. 10 nieumarłych stworów po prostu zmarnowało całą noc, drapiąc w cegły. Zamknięte drzwi wytrzymały wystarczająco długo, aby 10 nieumarłych stworów straciło zainteresowanie i sobie gdzieś poszło. Ukrywałaś się w piwnicy i słyszałaś nad twoją głową. Ten hacz. Klapa piszczała pod krokami nieumarłych. Pod ich stopami chodziły i pi, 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 pi. Takie dźwięki wydaje klata, nie? Pi, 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 pi. Wreszcie się połamała ta klata, poddała się, nie chciała już żyć na tym świecie i 5 rozkładających się potworów wpadło do środka twojej kryjówki. Ale na szczęście natychmiast złamały kartki, bo było za wysoko. Już nie stanowiły zagrożenia. Jednak pozostałych 5 jeden po drugim weszło do środka, bezpiecznie lądując na trupach swych poprzedników.
Stojąc twarzą w twarz z wrogiem, wyciągnęłaś swą broń. Puf, paf, pif, pof, pa! Wystrzeliłaś 4 razy i 4 nieumarłych upadło, bo tak dobrze strzelasz, że trafiłaś prosto w głowę. Wiem, dziękuję, byłam przez cały rok w klasie sportowej strzeleckiej. Zanim się przeniosłam, <laughs> bo nie byłam dobra w strzelaniu. Klik! Zabrakło ci amunicji. Udało ci się odciąć głowę ostatniego atakującego cię za pomocą siekiery. <gasps> Udało się! Przeżyliśmy sami, samotni, bez niczyjej pomocy. A potem nastała cisza. Przeżyłaś noc. Nadszedł czas, aby wstać i opuścić to miejsce. Ja przeżyłam sama. Ale to nie jest jedyny, ostatni sposób na przeżycie w tej grze. Są jeszcze dwa. Jeden, gdzie nie wystrzelimy ani razu z broni, bo tutaj widzicie, musieliśmy strzelić 4 razy, żeby wszystkich nieumarłych załatwić. I jeden, który jest bardzo specjalny i który bardzo trudno dostać. I to spróbuję zrobić w następnym odcinku. Na dziś to już koniec. Pamiętajcie, do końca października, aby uczcić Halloween, codziennie wrzucam nowe filmy, więc do zobaczenia jutro. Mruk, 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 mruk. Chciałabym podziękować wszystkim patronom, czyli osobom wspierającym mnie poprzez portal Patronite. Na szczególne podziękowania zasługują Piotr Orlik, Dani Dir, Srebrna Stal, Alek Haber, Piotr Wołoch, Marii Juliusz de Slouch, Wiktoria Bartkowiak.